Jak zmienić swój głos? Uważasz, że masz brzydki głos, chcesz go zmienić, coś zmodyfikować? No dobrze, ale najpierw zastanówmy się, jakie elementy można zmienić. No i generalnie co oceniamy, gdy ktoś do nas mówi, na co zwracamy uwagę. Oczywiście pierwszym elementem jest wysokość. Czy ktoś mówi nisko, czy ktoś mówi wysoko. Czy ktoś mówi bardzo głośno lub ewentualnie bardzo cicho. Na barwę. Czy jest ciepła i przyjemna, głęboka, czy jest płaska, nosowa, dziecięca. Tempo mowy. Można mówić bardzo szybko, ale można też mówić bardzo wolno. Dykcja. Można mówić w taki sposób, że niekoniecznie ktoś nas zrozumie, na przykład w ogóle nie pracując aparatem artykulacyjnym. Można też przepięknie i wyraziście mówić. To teraz przeanalizujmy poszczególne elementy. Wysokość mowy. Najbardziej pożądanym tonem jest ton niski, gdyż jeśli ktoś mówi nisko, odbieramy taką osobę jako kompetentną, pewną siebie i bardzo elokwentną. Głośność. Głośność powinna być dopasowana do sytuacji. Jeśli rozmawiam z jedną osobą, otoczenie jest ciche, no to jakby nie na miejscu jest krzyczenie. Natomiast jeśli prowadzę szkolenie, mam dużą salę, wielu słuchaczy, no to wtedy muszę mówić trochę bardziej donośnie. Najczęściej ludzie mają problem z tym, by mówić głośniej. Barwa głosu. Barwa głosu jest mocno zależna od czyjegoś temperamentu, ale tutaj też można zrobić pewne modyfikacje. Najczęstszym problemem dotyczącym barwy głosu jest nosowanie, czyli cały rezonans odbywa się w nosie. Osoba nie brzmi kompetentnie, ta wypowiedź też nie jest estetyczna, często pojawiają się też problemy z artykulacją głosek nosowych, on, e. Należy wtedy odnosowić głos i na to też są konkretne ćwiczenia. Tempo mowy. Najczęściej mówimy za szybko, a to przekłada się później na to, że nasi słuchacze nas nie rozumieją i nie mają czasu na to, by pomyśleć i przeanalizować, co właściwie do nich powiedzieliśmy. Dykcja. Aparat artykulacyjny, żuchwa, usta, język. Są konkretne zasady, które trzeba realizować podczas artykulacji poszczególnych głosek. Oczywiście większość wad wymowy, niedociągnięć wymowy, bełkotliwą mowę, wszystko można zmienić. Tylko trzeba się zaangażować, no i wyćwiczyć, uelastycznić i wzmocnić narządy, które wpływają na jakość dykcji.
Możesz zmienić swój głos, ale to wymaga konkretnych ćwiczeń. Nie podchodzi się do tematu tak, że zmienię wszystko w swoim głosie. Bo jak chcesz zmienić wszystko, to nie zmienisz nic. Więc jeśli chcesz zmienić swój głos, najpierw uświadom sobie, które elementy najbardziej Ci przeszkadzają. Czy jest to wysokość dźwięku mowy, czy jest to może dykcja, może tempo. Przeanalizuj, a potem dopiero znajdź odpowiednie ćwiczenia lub, do czego najbardziej zachęcam, udaj się do specjalisty, który Ci pomoże skutecznie i szybko zmienić Twój głos. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zaobserwuj mnie, aby otrzymywać więcej wskazówek dotyczących głosu.